Zaczęło się czy nie? No siema.
Siema, siema.
Jak zwykle.
Handem.
Wracamy do świątecznych promocji. Lustro mam jakie lustro mam, ale wyglądamy bardzo przyzwoicie. Ja kupuję te ciuchy, bo są zajebiste.
No, bardzo, bardzo słodko.
To jest moja przyjaciółka Paulina, pamiętacie ją na pewno.
Tak, jestem zakochana w tym swetrze. Sama w sobie.
Sami w sobie jesteśmy zakochani.
Skromnie.
Kto nie jest taki ładny jak my? No kto? Kogo chcemy pozdrowić?
Wszystkich naszych fanów, wielbicieli, paparazzi, te sprawy. Kiwam niebobraź się.
Ostatni raz kręciliśmy filmik, to było bardzo zabawne, ja to do dzisiaj pamiętam.
Tak. Wtedy byliśmy high as fuck above the sky. <laughs>
Oni mnie jednak nie lubią. Pamiętasz to?
Nie, ja mam sklerozę. Tak.
Bardzo heterycko wyglądam. Przyzwoicie. Może dlatego, że jestem zakochany. Nie tylko w sobie, ale w moim chłopaku też. No jakie ładne serce. Przytrzymaj na chwilę. Ja powiem wam tylko tyle.
The end.
No to jest za krótko. <laughs>
Hi, hi. Surprise, motherfucker.
Dobra, przyszło do tego, że będę robić nową dziarę. Pan to popiera.
Oczywiście, że tak. Dziale za
Z całą <laughs> zupełnością. No, nie wiem, co ja mam powiedzieć wam, ale ma być to zabawne.
Tak.
Chyba nie chcą nas słuchać.
Nie.
Ale bardzo przyzwoicie teraz wyglądamy, jak modele z reklamy z billboardu.
Wmawiaj, wmawiaj sobie.
No nie, jakbyśmy byli na reklamie, to byśmy wyglądali bardzo przyzwoicie.
Tak, wyprzedałyby się te rzeczy, jestem pewna.
Ja też. Taki hetero chłopak z heterolaską.
To bez żadnych <laughs> kontekstów.
Paulina, wiedz, że cię bardzo mocno kocham i zawsze będę jego przyjaciółka. Oczywiście się musiał uciąć. Dobra, pozdrawiam Roberta, Kingę, Paulinę, która stoi obok mnie, Marzenę, Melanię, Karolinę, nie wiem kogo tam jeszcze, a Katarzynę, Matyldę, no i Kamila, mojego współlokatora, który jest po prostu zajebisty.
Jezus Maria, dziękuję. Serio, znasz Matyldę jakąś?
No, taka zajebista laska.
Super imię, super.
No to pa.
Yo.